Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja, Szymeq, i dzisiaj jest ze mną Vertez.
Siemanko! Cześć.
I witam was już w ostatnim odcinku z maratonu otwierania skrzynek. No i dobiliście pod ostatnim 6000 łapek, więc teraz ostatni odcinek właśnie z maratonu. I jest właśnie Vertez, bo ostatnio wygrywałem sporo walk, więc postanowiłem, że zabiorę kogoś dobrego w klepę, <laughs> żeby przegrać. No dobra, ale...
Ale wiesz, tutaj są losowe itemki, to nigdy też nie wiesz, no nie?
No właśnie, może mi na przykład wylecieć bardzo dobre itemy, a to je bardzo słabe, na to liczę. No, ale zostawcie też łapkę w górę i mam nadzieję, że też tutaj dobijemy jakąś fajną łapkę, fajną sumę i na pewno pojawi się niebawem już kolejny odcinek z otwierania. No dobra, tylko że jesteś gościem, <laughs> o, fajna łapka, no dobra. W takim razie, jeszcze przed odcinkiem, zapominam zawsze, zagłosujcie teraz, słuchajcie, w karcie na to, kto według was wygra ten odcinek.
No.
Czy to wygra Vertez, czy wygram ja. I teraz nagle 100% na Vertez, nie no dobra, zobaczymy jak to będzie, zagłosujcie.
Nie, nie, to będą na początku takie normalne głosy, a później no nie po odcinku, o kurde, zmieniam, dobra, ale zgadłem przed odcinkiem.
O, zmieniam głos. <laughs> Tak, tak. No to dobra, wybierz sobie skrzynkę, którą najpierw będziemy otwierać. Z każdej będziemy otwierać po 5 skrzynek, tak myślę. Więc możemy wybrać taką pierwszą.
Są obojętne, tak? Tylko po prostu, tak?
Tak, mamy dyniową, mamy normalną skrzynkę i Ender Chesta. Te trzy są na razie możliwe. To możesz wybrać. Mhm.
To zacznijmy od Ender.
Ender. Tutaj są, wiesz, rzeczy związane tylko z Endem, więc to znaczy to są takie podobne. Na przykład jest zbroja nazywana i tak dalej, więc możesz sobie kliknąć na guzik i rozpoczniemy wtedy.
Okej, dobra.
Zobaczymy.
Czyli po 5 z każdej skrzyni, tak?
Kurczę. Po 5 z każdej skrzynki, żeby mieć 15 itemów. O, i widzę, że już na początku od niebieskiego, więc tak jak powinno być. No i zobacz, co ci w skrzynce wleciało. Okej.
Dobra. Bokserki, a co?
O, to już masz zbroję przynajmniej, nie? <laughs> Bo później jest z tym problem właśnie, bo na przykład w poprzednim odcinku, tak, w poprzednim, no kurczę, byłem blisko.
No nie wierzę, ty. O, dobra. <laughs> Już myślałem, że ci wleci, nie.
Kurczę. Jakby wleciało czerwone.
Taka technika, no otwieraj pierwszy, tak.
<laughs> Tak, tak. Ale wszystko jest z losowości tutaj, kurczę, no i...
Dobra. Klikam.
No ja bym ci tak życzył... A nie, nie, zatrzymaj się, please! Okej, jest. O,
A, masz farta.
o, ale masz knockbacka już, stary, to Nie spychaj mnie jak co.
No.
<laughs> Bo to jest ograniczony teren. O, ale mam różowe, to jest spoko. Okej, jest. I mam jump boosta, więc okej. Mam miksturkę jump boosta, tylko problem jest taki, że słuchaj, gramy do 3 rund, więc jakbyś mnie zabił już w pierwszym, jak użyję tego jump boosta, to już w drugiej rundzie nie będę miał <laughs> tego jump boosta na sobie. Dobra, to ja otwieram kolejną. O nie, masz już miecz.
Mam, ale no niezbyt fajny, że tak powiem. Także okej.
Coś... Ale tak czy siak już mnie masz czym bić, a ja na razie...
<laughs> Dalej masz farta, nie?
O, mam buty już, czyli mam już trochę zbroi. O kurcze. W ogóle. O nie, o nie, o nie, o nie.
Ciekawe to, nie?
Okej. Okej. <laughs> Dobra, są 3 itemy już, ty masz czwartą.
Kolejny mieczyk.
No widzisz, może być lepszy jest?
Lepszy. Lepszy.
Jakieś jeszcze efekty masz? No nie, nie. O, jeszcze okej, ładnie, ładnie.
O nie! Co tam masz?
Siekierę, pogromca wymiarów Sharpness 2, żelazna. Więc ona jest dobra tutaj, bo...
O, hell no. Czyli nie mam dobrego mieczyka. No dobra.
No ona zadaje 10,5 obrażenia, nie?
<laughs>
Bo to są siekiery w tej wersji.
Uuu, to u mnie 6,5.
No, ale ty...
A, bo to jeszcze ta wersja, dobrze, że mi przypomniałeś.
To jest ta wersja właśnie, żebyś się klepał, wiesz, tak po... Okej.
No patrz. No patrz!
Okej.
I znowu ten miecz.
Ale w ogóle powiem ci, że od 3 odcinków nie wleciało nam nic żółtego, więc po prostu trzeba przełamać to w tym odcinku. I zobaczymy, czy nam się to...
Mhm.
Chyba się nie uda. A to jest chyba ostatni item z tej skrzynki już, nie?
Tak.
5 itemów mamy. Ja mam już kolejną część zbroi, <laughs> więc ja się zbroję.
A ja mam 3 mieczyki, w tym 2 takie same, spoko.
A ja mam wszystko w sumie innego, więc git, jest git. Którą kolejną? Chcesz dyniową czy tamtą teraz skrzynkę?
Dobra, to dynia, skoro tu jesteśmy.
Dynię. Dobra, to lecimy dynię w takim razie otworzyć. No i otwieraj. Zobaczymy. Kurczę, strasznie się cykam. Oby ci teraz wleciało znowu jakiś mieczyk, bo... <laughs> Jakbyś miał same miecze.
To będzie źle i niedobrze, tak?
Okej, jest. No, ja bym chciał wygrać.
Dobra, mam hełmik.
O, to zbroimy się coraz lepiej. Różowe coś?
Mhm.
Fajnie by było, jakby się zatrzymało, ale będzie jednak fioletowe.
Ten jaki farciarz.
Dobra, mam zniszczone dzwony. Dobra, <laughs> jest. Mam całą już zbroję.
<laughs> Super. <laughs>
<laughs> Lol, to nieźle.
To nieźle będę leżał.
O, ale masz różowe chyba w końcu. Dobra, zobaczymy, co ci wylosuje.
O. Patrz, znowu czapka, nie?
Znowu czapka, ale lepsza na pewno.
Ale dobra. Tak.
No ale czapka w sumie daje najmniej armora, więc to tak wiesz, tak średnio. A zawsze coś jest.
Ale zawsze coś tam lepszego.
I zobaczymy, co mi wyleci. O, buty znowu, ale mam lepsze chyba. Znaczy wolę fioletowe niż żółte. Do twarzy mi fioletowym. <laughs> Dobra, co ci wleci? Znowu różowe. Kurczę, ej, bo to będzie jakiś teraz taki twój...
Dobra. Tarcza!
O. Czyli jak potrafisz jej używać, a pewnie potrafisz, to jest w takim razie utrudnienie dla mnie spore.
Nie, nie klepałem się na tej wersji.
Jeszcze nie?
<laughs> Starczą.
O matko.
Nie.
Dobra, a ja mam już 5 armora zajętego, więc jest git.
Mhm.
Jest gicior. I co ci wleci? O, fioletowe. Teraz po prostu już jakbyś pominął to fioletowe, a 3 pod rząd chyba wyleciało. Co masz?
Siekierka złota.
O. Tylko zobacz, że faktycznie na tej wersji...
Czemu nie
No bo pewnie tam ustawiłem, żeby nie było.
To jest siekierka na pewno?
<gasps> Nie.
Ho, ho!
No co? Jakie chamstwo. Siekierka chyba są lepsze.
Ile jeszcze to jest, bo nie liczyłem.
Co? To jest dziewiąta nasza rzecz, czyli ostatnia teraz z tej skrzynki to jest do tworzenia.
Dobra, przydałoby się coś. To znaczy tobie nie, tobie nie, tobie tam.
No, no.
Niebieskie, o właśnie, ładne. O. <laughs>
Kolejny mieczyk.
Kolejny mieczyk, ale nie masz jeszcze klaty, nie masz jeszcze bucików żadnych, nie?
Mhm.
<gasps> Please, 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 jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
No.
Nie. O, jest! I mam miecz diaksowy.
To jest nie fair, ustawione. Jeszcze diaksowy miecz, super.
O, patrz.
Super.
Dobra, to... <laughs> Ej, ale ty masz... Czemu? Jak mnie podpaliłeś?
Magicznie.
Jak?
No właśnie, to jest moje ulepszenie teraz, nie?
Tak? Na czym to masz?
Na mieczyku.
A, no to trochę kiepsko dla mnie, bo w poprzednim odcinku właśnie... Nie, nie w poprzednim odcinku, ale wcześniej ktoś też miał i mnie zabijał cały czas, tak. Dobra, to teraz ty.
Mówisz? Dobra.
Dobra, zobaczmy w takim razie, kto teraz... No, chyba nadal mamy pecha do tego.
O.
<laughs> O, tutaj jest trochę inaczej właśnie, bo ta skrzynka została budowana na samym początku, ale zajęła mi najwięcej czasu, bo chyba robiłem ją 5 godzin albo 4, samą jedną.
Mhm.
Dobra i... Okej, fioletowy. Mogłoby być lepiej, bo dostałem kill-off, który kompletnie nic nie robi.
No coś tam zadaje, nie?
Okej. No tak, ale...
Ja to widzę, że mam typowy opening, jak w CS-ie, na niebiesko.
<laughs> Jak chce się, są tutaj trochę większe szanse na zdobycie innych rzeczy, no ale...
Tak, <laughs> to ten sam miecze.
<laughs> Znowu ten sam?
Tak.
No nie. <laughs> Miecz giermka, dobra, teraz mój. Mam hełm jakiś, ale mój jest lepszy cały czas. Więc no trochę pecha mamy.
No mam, bo ja tutaj niepełna zbroja, ty masz diamentowy mieczyk, może czerwony poleci.
O, będziesz miał czerwone w końcu. O, masz czerwone. No i dostajesz miecz jakiś.
O!
Co prawda chyba nie ma fire aspektu, nie?
Dobrze.
Ale coś będzie miał innego.
Nie ma.
Sharpnessa ma jakiegoś?
Ale to mi dalej nie pomaga, bo nie mam zbroi, nie?
No nie masz dalej zbroi. Jak ci zadam jakoś obrażę. Ajdź! Jeszcze jedno mogę przeskoczyć, ale mam lepszą za to... O, lepszą mam teraz klatę. I słuchaj, to chyba jest przedostatni item teraz.
Tak.
Mamy 13. <laughs> Jak zwykle niebieski, standardowo. No czego by się tutaj nie spodziewać. O, a blisko już była kosa. No kurczę, przydałoby się.
Kurde, miałem spodnie.
Miały spodnie.
No.
<laughs> A ja mam już w sumie zapasowe jeszcze, stary, wszystko. Z każdego rodzaju mam zapasowe.
Fajnie masz, nie?
<laughs> Jeszcze siekierkę mam teraz.
To ja widzę, że tu mam takie szanse normalnie.
<laughs> No akurat...
Jak ja pierdzielę.
O, masz różowe jeszcze. Może to cię jakoś uratuje. Może to ci da jakąś dobrą... Nie, jednak nie. <laughs> Już ty...
To mam szansę <laughs> w dalszym ciągu.
<laughs> Ale niebieski u mnie na sam koniec, więc zobaczymy, co mi wyleci. O, wyleciała mi jeszcze czapka. Tak, trzecia czapka do kolekcji, <laughs> więc git. Dobra, to słuchaj, ustawmy się może gdzieś w narożnikach i tak dalej. I możemy zaraz zacząć walkę. O właśnie, tylko muszę zmienić teraz poziom trudności, bo jesteśmy na peacefulu, żebyśmy sobie nie zadawali. No i słuchaj, czas na walkę w takim razie, dobra. Bez żadnych mięsek, żeby było trochę trudniej.
Dzięki, dzięki za kurde normalnie.
Okej. Oj, trochę... O!
Nie, nie, nie rób tak! Nie. O nie. Okej. Jest!
A!
Pół serduszka mi zostawiłeś!
Co ty mówisz? Przy takiej zbroi twojej?
No tak! Pół serduszka mi zostawiłeś, bo ja cię dwa razy nie trafiłem, a ty mnie cały czas.
Pełnej.
Ja muszę sobie dać tylko efekt teraz regeneracji na 2 sekundy, żeby mi się wszystko odnowiło.
Ha, okej. Dobrze.
2, 10 i jeszcze, żeby nam głód się uzupełnił. Przynajmniej mi, bo ty zginąłeś. Dobra, w takim razie saturation, okej. Okej, i jestem już gotowy do drugiej walki. I teraz może sobie wypiję skok jeszcze Endermana. O, i jestem teraz jump boostem. Gotowy?
Jaka to jest nie fair walka.
<laughs> Ja jestem gotowy. O, ej, ale on jakoś... On to jest jump boost mały, o nie. To jest mały jump boost.
Mały, a cię nie widzę, nie?
O, ty masz tą tarczę i to jest... Jak dobrze będziesz ją używał, o właśnie. Okej, teraz się wyprzedziłem. Okej, znowu. O, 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 <laughs> dobra, vertez. O nie. Okej, czaisz, że znowu pół serduszka?
Aj.
Ja cię nie bajeruję, naprawdę znowu pół serduszka mi zostawiłeś. Po prostu taki ostatni, ostatni dotyk mam jakoś ten lepszy. Dobra, to jeszcze do trzech wygranych gramy, więc jeszcze możesz zrobić comeback.
Mhm. Jasne. Comeback.
No, a ja jeszcze nadal mam jump boosta, no.
Powiem tak, mój set mi sprzyja w comebacku, naprawdę.
<laughs> Ale masz tarczę i teraz bardzo dobrze ją zastosowałeś.
Także zobaczysz.
Dobra, lecimy.
Mhm.
Okej. O, nie trafiłem. O. Jeszcze ani razu... O, teraz zadałem ci pierwsze obrażenia. Okej. Spróbuję cię zaatakować. Okej.
Ej, tarcza mi nie działa.
Jak to nie działa?
What?
O, dobra.
Nie wiem. Nie wiem, coś mi się zablokowało, nie?
<laughs> No dobra. Ale w takim razie jest 2-1. O kurczę, muszę się teraz skupić. Już nie mam efektu. No, nie mam.
Ty, a może on się nie męczy od tarczy czy coś? Bo naprawdę klikałem, a on nie wyciągał. To stwierdziłem, że dobra, próbuję coś innego.
Dobra, to dam ci tylko regenerację, żeby ci się odnowiło i okej, możemy w takim razie już grać, bo się skończyły efekty i lecimy. Mi się skończył też już efekt jump boosta.
Jasne.
O. Okej, trafiłem cię przed tym, jak zrobiłeś tarczę. Znowu.
Wow.
O. O, o.
Jest.
Nie! Ile miałeś życia teraz?
2,5 serduszka.
O, to jedno uderzenie wystarczyło. Kurczę, jakbym trafił.
To.
Dobra, czyli ostatnia runda ostateczna. Kto zaraz wygra?
Nawet nie wiesz, jaki ja mam tu hardcore.
No trochę jest, ale ta tarcza ci naprawdę dużo pomaga. Gdybyś nie miał tarczy, to było...
Masz lepszy miecz. Chociaż nie wiem.
I też kurczę, ja się chyba na chwilę przełączę na siekierę.
Jaki ty masz miecz? A, diaksowy.
Okej, bo ona za dużo obrażeń. Lecimy, lecimy.
Mhm.
Okej.
Dobra. Jest!
Aj, na założonej tarczy walnąłeś.
No, więc jest gites, wygrałem 3-2, ale było bardzo blisko i by vertez wygrał. Nie bij mnie już, nie, starczy. Dobra, w takim razie dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka.
Dawaj ubranie.
Ze mną był vertez, spadajcie do Verteza oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków na przykład z nim. No to zostawcie też w komentarzu, możecie napisać, że więcej odcinków z Vertezem i tak dalej. No więc trzymajcie się, zostawcie jeszcze raz łapkę w górę, jeśli wam się spodobało. Trzymajcie się, cześć!
Cześć, cześć.
Fuuu.